Tylko kataklizm może przeszkodzić w planowanym na wrzesień tego roku zakończeniu prac budowy największej w Polsce inwestycji sportowo-turystycznej, czyli Dolnośląskiego Centrum Sportu na Polanie Jakuszyckiej.
Dosyć częstym gościem jestem na Polanie Jakuszyckiej. Jest to nasza sztandarowa inwestycja, jeżeli chodzi o sport, 150 milionów złotych. Tak pomyślana, żeby ona służyła cały, cały rok, bo jeżeli mówimy o tej inwestycji, to nie mamy na myśli tylko budynku i obrębie stadionu, ale również wszystkie trasy narciarskie, które w lecie będą pełnić funkcję rolkostrad, czy będzie można uprawiać sport rowerowy.
Na chwilę obecną obiekt jest w stanie surowym, otwartym.
Udało nam się zadaszyć obiekt, w związku z tym przez okres zimowy mogą trwać prace instalacyjne wewnątrz obiektu, wentylacyjne, kwestie elektryczne, parking jest w pełni zakończony. Wszystko to, co pozostanie na zewnątrz obiektu, myślę, że w miesiącu kwietniu, maju będą robione już pierwsze rolkostrady, natomiast w okolicach lipca już cały obiekt wewnątrz powinien być wykończony i będziemy za chwileczkę można go podziwiać.
Rozpoczęto także prace projektowe przebudowy drogi krajowej nr 3 biegnącej obok kompleksu.
Powstaną zatoki autobusowe, bezpieczne zjazdy i wyjazdy na nasz obiekt. Powstaną także chodniki, a także część trasy rowerowej w stronę czeską. Także to jest druga inwestycja obok naszej dużej, żeby zapewnić bezpieczne funkcjonowanie na Polanie Jakuszyckiej, żeby ten ruch był bezpieczniejszy.
Powstającemu centrum kibicuje także strona czeska.
Mimořádná velká investice, která tady vzniká.
Tutaj ta inwestycja oczywiście jest ogromną szansą też dla organizacji w przyszłości wspólnych, międzynarodowych różnych imprez, wydarzeń sportowych.
Světových sportovních událostí. Budeme dnes mluvit i o
Na terenie Dolnośląskiego Centrum Sportu powstanie również pierwszy na Dolnym Śląsku inkubator ICT w dziedzinie sportu i profilaktyki zdrowotnej.